Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku przygód Pana Ryby, a w zasadzie witamy Was, bo jestem dzisiaj nie sam, dzisiaj jestem z Krystianem. Przyjechałem tutaj właśnie na zbiornik do Przeworska, zbiornik nazywa się Zakole, na zaproszenie Krystiana, który jest założycielem grupy. Krystian, co to jest za grupa?
E, To jest grupa Fishing Team Przeworsk, która zachęca ludzi, żeby nie brali ryb, żeby e, byli wędkarzami no kill, bo najlepsza zabawa, czyli wędkarstwo, czyli złów wypuść. Myślę, że to jest najlepsza zasada, bo e, potem możemy fajne, duże ryby łowić.
Zostawiajmy w miarę możliwości te ryby z powrotem, wrzucajmy je do wody, bo one rosną i później im są większe, tym bardziej cieszą nas, wędkarzy. Krystian, e, kiedy wpadłeś na pomysł założenia właśnie takiej grupy?
E, Ten pomysł był szczerze od jakiegoś roku planowany, planowany, ale nie miałem do tego...
O, mamy branie. Dzisiaj ryby nam nie dadzą rozmawiać. Jest?
Jest, jest.
Super, ale to bardzo fajnie, że rybka gryzie. Oprócz gadania będziemy mogli Wam właśnie pokazywać co jakiś czas hole.
Amurek mały.
O, zobaczcie, jaki piękny mały amur. Tutaj zostało wpuszczone dużo ryby, ale to o tym powie za chwileczkę Krystian. Proszę bardzo, to sobie odepnij, twoja ryba, twoja zdobycz. Krystian tutaj, moi drodzy, jest częstym bywalcem na tym łowisku,
Tak, pięknie, duży. Zarybieniówkę można powiedzieć.
ale piękny. No i to nam pokazuje, moi drodzy, jakie tutaj właśnie są gatunki ryb. U mnie wędkę wciąga. Coś tu fajnego holuje. O, lin!
Karaś.
Nie, karaś, przepraszam. Te okulary polaryzacyjne właśnie tak spowodowały, że myślałem, że to jest lin. Ale liny tutaj są, no nie?
Tak, tak.
Super. Amura wypuściliśmy, natomiast karasia tutaj wpuścimy do siatki, pokażemy Wam później nasz urobek. No i kolejny rzut. Tutaj z Krystianem łowimy sobie pod wyspą dosłownie metr od tych krzaczorów. Krystian, a skąd w ogóle wziął się pomysł założenia tej grupy?
Pomysł się wziął stąd, bo od dziecka tata mnie uczył, żeby po prostu rybę wypuszczać.
E, bo mój tata sam łowi ryby i on był zawsze takiego zdania, że lubi połowić duże ryby niż takie małe. I dlatego wziąłem sobie ten pomysł, że czemu niby nie, czemu to może ludzi zachęcić, żeby e, brać przykład z nas i wypuszczać ryby z powrotem
I mamy kolejną?
do wody. Nie, puścił.
Jest? Puścił.
Żeby wypuszczać ryby z powrotem do wody. I stąd się właśnie wziął ten pomysł. A od dziecka było tak naprawdę szczerze, żeby założyć takie coś, bo naoglądałem się dużo filmów, łowiłem ryby w dużo stawach i rzekach i to był mój taki pomysł od dziecka.
Czyli wędkarstwem zaraził cię tata. Powiedz mi, w jaki sposób? Czy było to dla niego trudne, czy łatwe? Czy ty po prostu od samego początku przejawiałeś zainteresowania wędkarstwem?
W moim przypadku to było naprawdę bardzo łatwe, bo ja mieszkałem kiedyś w Kańczudze
Mhm.
i tam jest taka, e, taki staw e, landa. Tam pamiętam, mama mnie zawsze zabierała. E, nie miałem wędki w ogóle, miałem zwykły patyk, e, miałem e, nitkę i miałem taki spinacz e, ten. I na to zakładałem sobie kukurydzę i udawałem, że ryby, ry, łowię ryby. I właśnie stąd tak mnie zachęciło do tego.
Czyli rodzice cię generalnie zaszczepili do wędkarstwa.
Tak, mama, tata, mój wujek.
Mama też wędkuje?
Nie, mama nie, nie, mama nie wędkuje, tak, tak.
Tylko tata. To bardzo fajnie, żeby zachęcać swoje dzieciaki do tego, żeby właśnie spędzali wolny czas w ten sposób. Na przykład realizując swoją pasję, łowiąc ryby, a nie na przykład, nie wiem, przed komputerem, przed laptopem, bo no, w dzisiejszych czasach to jest, można powiedzieć, plaga. Jak często tu bywasz?
Jestem nawet w stanie pięć razy w tygodniu po lekcjach.
Czyli praktycznie codziennie. O, my se tu gadu gadu z Krystianem, a tu już kolejna rybka. Mamy dubelek?
Chyba.
Chyba że moja weszła w twój zestaw, wiesz?
Nie, nie. Yy.
Lubię łowić duże karpie, ale od czasu do czasu wracam właśnie na takie łowiska, gdzie można połowić na federka, na niedużych odległościach. Na federka, czy też na metodę taką, powiedzmy, mini, w wydaniu mini, na niedużych odległościach, z niedużym podajnikiem. O! A dzisiaj mamy pierwszego karpia. Kombinujemy dzisiaj tutaj z Krystianem, dajemy różne zanęty, dajemy różne przynęty, różne kolory. Zanęciliśmy sobie właśnie tą miejscówkę pod wyspą. Jak widzicie, cały czas coś się dzieje. Może zróbmy, Krystian, tak, że będziemy przytrzymywać karasie, dobra?
Mhm.
Ale amury, na przykład liny, karpie od razu wypuszczajmy.
Karpie.
Moi drodzy, żeby nie zmarnować żadnej minuty, to pomiędzy e, moim wywiadem z Krystianem ja tutaj będę sobie zarzucał wędki, żeby też pokazywać Wam, jakie tutaj są ryby. Bo generalnie przyjechaliśmy na ryby, nie, Krystian?
Tak,
Nie gadać, tylko łowić, a coś tam sobie od czasu do czasu możemy powiedzieć, tym bardziej, że ja bardzo chwalę takich właśnie ludzi z pasją. Strasznie. O, jakie tutaj są gatunki ryb?
Tutaj w, na tym łowisku jest naprawdę bardzo, bardzo fajny amur, co nieraz sam łowiłem po sześć siedem kilo.
Proszę bardzo, to naprawdę ładne amurki. Takie sześciokilowe amury to, to pewnie gdzieś o takie długie są, nie?
Tak, w tamtym roku dwudziestego ósmego maja, jak dobrze pamiętam, złowiłem tutaj też na fiderka sześciokilowego. E, bardzo fajnie walczył i dlatego jeszcze to mnie tak bardzo podpaliło, że tak się powiem, żeby wypuszczać te ryby, bo fajna zabawa jest z nimi, naprawdę.
Oczywiście. Oprócz amura, jakie tutaj są jeszcze gatunki?
Tu jest fajny karp. Yy, mam przyjaciela, który naprawdę do fajnego przyjaciela, który z nim naprawdę można pogadać, co łowi na spławik, łowi karpie po też trzy cztery kilo tutaj. I on też jest no kill i dlatego razem to założyli. Można powiedzieć, że ja to założyłem, a on w tym jest i tak.
W tej grupie, tak? Ta grupa ile w tej chwili ma członków?
W tej chwili takich łowiących piętnaście.
Mhm. Słuchajcie, moi drodzy, zapraszamy bardzo serdecznie do grupy Krystiana, bo ja bardzo chwalę właśnie takie inicjatywy. Będę bardzo mocno promował na swoim kanale właśnie takich wędkarzy, którzy mają pasję. Celność rzutów Krystiana, moi drodzy, jest w dychę, jak to się mówi. Cały czas niepowtarzalnie ten jeden punkt. Oczywiście łowi na klipsa. Krystian, jak chciałbyś właśnie zachęcić młodzież, która, można powiedzieć tak kolokwialnie, buja się, nie ma żadnej pasji? W jaki sposób chciałbyś ją zachęcić do, do wędkarstwa?
Chciałem tym zachęcić, aby spędzali czas nad wodą, bo naprawdę warto, miło wy-, wy-, można spędzić czas, niż siedzieć przed tymi komputerami i grać w gry. To jest moim zdaniem, nie powiem, lubię sobie nieraz pograć, ale lubię też spędzić czas nad wodą, na łonie natury, porozmawiać, spędzić się, spędzić czas z przyjaciółmi. Ale ja nie mówię tylko, żeby na zakole przyjść. Mamy naprawdę bardzo fajną mleczkę, co naprawdę są bardzo fajne klenie, jazie.
Mleczka to jest rzeka, tutaj w Przeworsku.
Tak, tak.
To naprawdę są bardzo fajne klenie, jazie jakie są. Szczupaki też są fajne. Nie powiem, lubię też czasami pospinningować. Może to nie jest moja mocna strona, ale
Krystian, powiedzieliśmy już o amurze, powiedzieliśmy o karpiu, o linie. No, nie będziemy mówić o karasiu, bo już widzieliście tutaj, że łowimy karasie. Ale jeszcze jakie inne tutaj gatunki ryb są? Czy są leszcze na przykład, jazie, tak jak wspomniałeś?
tak, są tu jazie, są tu leszcze, liny są bardzo ładne, naprawdę.
Płocie też?
Płocie, te, płocie są naprawdę bardzo fajne, ładne. Mm. Jest tutaj jeszcze fajny krąpik.
Mhm.
I tyle głównie co z takich ryb, ale głównie tutaj bierze to karp, amur, karaś i leszcz, lin.
Znaczy teraz wymieniliśmy akurat gatunki białej ryby, ale też trzeba wspomnieć,
Tak. Ale też można powiedzieć, że to jest bardzo fajny szczupak. Naprawdę jest tu, są kilka sztuk takich ponadmetrowych, się ośmielę powiedzieć.
na pewno są, moi drodzy, okonie, bo ja przed chwileczką widziałem, jak okoń zasuwa za jakąś tam małą płoteczką czy jakąś uklejką.
Tak. Są tutaj bardzo fajne okonie. Kiedyś tu były jeszcze naprawdę duże ponadmetrowe węgorze, ale była... Lód był i te ryby niestety umarły i nie ma. Były tutaj bardzo fajne tupygi po dwadzieścia kilo, ale przyducha była i umarły i tyle.
Tam takim głównym opiekunem tego łowiska, zresztą nie tylko tego łowiska, moi drodzy, jest Adam Łapa, którego bardzo gorąco pozdrawiamy. Niestety nie mógł być dzisiaj tutaj razem ze mną, ponieważ ma swoje obowiązki domowe. Adaś, pozdrawiamy cię bardzo gorąco. On bardzo prężnie tutaj działa na tym łowisku.
Tak, pan Łapa, znaczy pan Adam, to jest naprawdę, to jest ogólnie mój nauczyciel, ale ja go tak, tego, ja tak szanuję tego człowieka, ile on tutaj pasji wkłada w to łowisko, ile on tutaj zarybia, naprawdę to jest człowiek, który mo-, można go polecić i tak, naprawdę
No też wędkarz. <laughs> Też z Adamem się poznaliśmy dwa lata temu, też tak potwierdzam.
to jest człowiek naprawdę, którego szanuję i naprawdę tutaj bardzo prężnie działa, że tak się wyrażę, na te łowisko i ogólnie zarybia bardzo fajnie. On też jest, warto powiedzieć, no, no, wędkarzem no kill.
Z tego co wiem, bo rozmawiałem z Adamem, jest jednym z głównych gospodarzy, członkiem zarządu, prawda?
Tak.
On przekazywał mi informacje, jak dużo tutaj wpuścili tej ryby, ale ja nie spamiętałem. Pamiętasz, ile danych gatunków tutaj zostało wpuszczonych?
Było sto pięćdziesiąt kilo karpia, e, takiego małego oczywiście. Był amur wpuszczony, mieszanka.
Siedzi?
Mm.
Nie. Była mieszanka wpuszczona i amurem chyba było, jak dobrze pamiętam, zarybione. I naprawdę ta ryba widać, że tu jest, bo co się nie przyjdzie, to się łowi tą rybę, ale dlatego, że niektórzy wędkarze ją wypuszczają, niż biorą do domu.
Jest ta ryba, jak widać na załączonym obrazku. Co chwileczkę tutaj coś wyciągamy, aczkolwiek jesteśmy dopiero, moi drodzy, na początku naszej przygody, dzisiejszej tutaj wędkarskiej.
Tak.
Zamierzam spędzić tu co najmniej kilka godzin i mam nadzieję, że pokażemy Wam naprawdę fajne rybki. Z tego co widzę, nie korzystasz z gotowych, kupnych zanęt, tylko kombinujesz, robisz swoje.
Tak. Robienie zanęt to jest moja druga pasja. Lubię połączać smaki, lubię kombinować strasznie. Tutaj na przykład sobie...
No właśnie, powiedz, co tutaj jest za mieszanka, pokaż ją.
O, sekundkę tylko wyciągam. Tutaj jest najprostsza mieszanka, typowo na karasia. Tu mamy bułkę tartą, tu mamy płatki owsiane, tu mamy dosłownie nie dużo yy, mączki rybnej. To jest dosłownie garść wrzucona, żeby tylko, żeby było, ale głównie to jest zanęta na karasia.
Mhm.
Sam ją wymyśliłem w tamtym roku i jak widzę, ale nie tylko na karasia, bo tu biorą na to leszcze, amury, karpie, karasie, dosłownie wszystkie rybaki tu są.
To jest prawdziwa pasja.
I nie powiem, to jest koszt takiej zanęty pięć złotych, a ma się kilogram na spokojnie.
No i można, można dużo połowić.
Tak, nie powiem.
Moi drodzy, to jest też tak, że dany wędkarz, jeśli jest często na tym łowisku i używa właśnie jednej zanęty, to też tą rybę przyzwyczai. Tutaj nęcisz sobie często ten zbiornik, przyjeżdżasz tak podnęcać?
Nie.
Nie? Po prostu łowisz z marszu.
Ja tak, łowię z marszu, chyba że jak się chce nastawiam na jakieś karpie amury, to jak są lilie, to najlepiej podnęcić trzy cztery dni kukurydzą. Dużo kukurydzy i przyjść sobie na nockę, dać, ja łowię na przykład na ciężarki, łowię i daję na, pięć, na włos pięć kukuryc i amury, karpie.
Czyli tak zwaną metodą karpiową też łowisz.
Tak, łowię.
Ponieważ mówiliśmy tutaj o linach i wiemy, że te liny tutaj są, ale na tym zbiorniku są pewne obostrzenia odnośnie tego gatunku.
Tak.
Nie wolno go zabierać.
Tak. Dokładnie. Z tego powodu się bardzo cieszę, bo lin to jest naprawdę bardzo fajna ryba i bardzo ładna. E, tutaj zostało wpuszczone dwieście kilogramów lina i lina z tego łowiska nie wolno brać i z tego się bardzo w sumie cieszę.
A jak duże są tutaj liny i jakiego największego udało Ci się złowić właśnie w tym zbiorniku lina?
Tutaj liny są, osiągają do pięćdziesięciu ponad centymetrów.
O, mamy, teraz już na pewno mamy.
Pięćdziesiątki, no to są bardzo ładne liny. Ten zbiornik jest stary? Karp?
Chyba tak. E, ten zbiór, to jest ogólnie starorzecze, albo karaś. E, to jest ogólnie starorzecze mleczki. I tutaj e, to było oczywiście pogłębiane, powiększane. Nie, karaś.
Karaś.
Tu było oczywiście powiększane, pogłębiane, żeby z tego fajnie można było połowić z tego łowiska i jak widać się udaje.
Pięknie. Moi drodzy, w międzyczasie jak zmieniałem baterię w kamerze, to Krystianowi trafił się lin. Zobaczcie, to właśnie o tym gatunku przed chwileczką mówiliśmy. Pięknie, lina też od razu wpuścimy.
Tak, nie będziemy męczyć go.
Nie będziemy trzymać go w siatce. Super. Także bardzo się cieszę, bo już widzicie pewną przekrojowość gatunku.
Czas do wody.
E, słuchajcie, Przeworsk jest przepięknym, starym miastem. Tutaj mamy e, wieżę bazyliki. Staw jest dosłownie kilka kilometrów od centrum, a można powiedzieć, że, że, że nawet nie kilometrów. Daleko tu jest do centrum, Krystian?
Tu jest niecały nawet kilometr.
No właśnie, niecały kilometr, bo jest to mała miejscowość pomiędzy Rzeszowem a Przemyślem. Można powiedzieć prawie, że po środku, chociaż bliżej Rzeszowa. Krystian, mówiliśmy tutaj o drapieżniku, że występuje, ale też wiem, że jest tutaj zakaz spinningowania, tak?
Tak, dokładnie, jest zakaz spinningowania.
Czyli jak można tego drapieżnika podejść?
Tutaj można głównie na żywca, bo nie powiem, na żywca tutaj wystarczy postawić korek, koczcinko, jakiś drzewek, szczupak. Jak ma dobry dzień, myślę, że może fajny wziąć.
Kto się opiekuje tym łowiskiem?
Głównym opiekunem łowiska to jest koło Jaz Przeworsk.
Ale to z tego, co, co wiem, to nie tylko tym łowiskiem się opiekują, ale wie, wieloma innymi tutaj, między innymi Świętoniową, tak?
Tak, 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 dokładnie.
Moi drodzy, ja y, byłem kilka razy w tym roku już na Świętoniowej, a tak dokładnie to dwa razy. Zresztą filmiki możecie zobaczyć u mnie sobie na kanale YouTube. E, zbiorniki są naprawdę fantastyczne. Ty tam łowisz czasami?
Mm, nie, ja tam zbytnio nie jeżdżę, tylko ja jeżdżę sobie albo Zakole, albo Landa, albo Łopuszka Mała. Na Świętoniową mam plan jechać na trzy dni na karpie, na no-killa.
Moi drodzy, Świętoniowa naprawdę fantastyczne łowisko. E, ja już zachwalałem w tych moich poprzednich filmach. No i gratuluję po prostu gospodarzom e, takiej gospodarności. Bo powiem Ci szczerze, tak właśnie ostatnio dyskutuję na różnych grupach. Bardzo dużo wędkarzy w Polsce narzeka na swoje regionalne zarządy P Z W. A ja już po raz kolejny podkreślam, że zamiast gadać, to niech coś wezmą, po prostu robią, prawda?
Tak,
Bo najwięcej to jest gadania.
tak.
Ośmielę się powiedzieć, że przeworskie koło Jaz Przeworsk to jest naprawdę bardzo dobre koło, które dba o łowiska. Widać, jest czysto, nic, kosze są wymieniane, nie ma żadnego papierka nawet.
No, czyściutko tutaj na tym.
Jest fajnie, trawa wykoszona i widać, że dbają o to łowisko i naprawdę zależy im na tym łowisku, żeby było jak najlepszej kondycji.
Ja generalnie mało łowię w regionach poza Podkarpaciem, ale właśnie atakujecie mnie tutaj ym, i mówicie, że no nie wszystkie zbiorniki są yy, dobrze zagospodarowane. Oczywiście nigdy nie jest tak, że w stu procentach będzie wszystko idealnie, ale mamy przepiękne wody na Podkarpaciu, nie tylko, yy, nie tylko komercję, nie tylko P Z W No Kill, ale normalne zbiorniki, gdzie wędkarz, yy, tak zwany, brzydko mówiąc, mięsiarz, ma prawo sobie zabrać rybę, tą rybę skonsumować. Oczywiście wszystko w ramach jak najbardziej regulaminu. Nikt nikomu nie zabrania. Ale jeśli chodzi o łowiska na Podkarpaciu, ja naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i, i zapraszam wszystkich z całej Polski na, na nasze łowiska tutaj na, na Podkarpacie. Zresztą co jakiś czas publikuję zdjęcia na Facebooku i wczoraj na przykład dodałem kilka zdjęć, a w zasadzie kilkanaście zdjęć karpi w wadze około dziesięć do dwunastu kilogramów złowionych na, na P Z W. Moi drodzy, da się? Da się. Tak to byśmy dzisiaj przegadali cały dzień, a tak to łowimy.
Dobra.
<laughs> O, jak pięknie karasie nam weszły. O, ja od razu się odpiął. Haczyk bezzadziorowy i od razu do kosza tam damy, co? Moi drodzy, Krystian tutaj już holuje kolejną rybę. Co to jest za gatunek? Cały czas są wskazania, cały czas są brania. Nie wszystkie ryby się zapinają, ale mały linek, piękny. Słuchajcie, myśmy się dzisiaj nastawili na metodę, to znaczy się akurat mieliśmy wędki uzbrojone na metodę i na taką właśnie metodę łowimy. Ale moi drodzy, właśnie tak sobie pomyślałem, czy by jednej wędki nie przezbroić na klasyka. Nie wziąłem w ogóle dzisiaj ze sobą białych robaków, czerwonych robaków, ale to nic nie szkodzi. Moi drodzy, pół kilometra stąd jest sklep Gosia Wędkarski koło Straży Pożarnej, chyba to jest ulica Kraszewskiego, tak? Krasickiego. Ja wyskoczę po robaki i będę e, Przerabiał jeden zestaw na klasyka, ale jeszcze w międzyczasie pokażę Wam, bo już Krystian się pochwalił swoją zanętą, to ja się pochwalę dzisiaj swoją. E, oczywiście tradycyjnie pięćset pięć zawsze musi tutaj być u mnie. Pelet Złota Rybka Plus i zanęta trzysta trzy Plus. I jeszcze później rozrobię taką zanętę na płocie, na leszcze, na liny troszeczkę czerwoną. W międzyczasie właśnie podjadę sobie po te czerwone robaki. A jeśli chodzi o przynęty, no to tak, oczywiście tradycyjnie Maros truskawka. Też już coś dzisiaj zostało złowione na tego Marosa. Tu mam Rangers All Sorts, różnokolorowe dumbbellsy Rangersa. Maros kisłe masło i chyba na to skisłe masło dzisiaj mi najwięcej ryb się złowiło. Mamy tą nową też przynętę, którą chcemy wprowadzić do sklepu. Zobaczymy. Na razie świetne wyniki daje. No i oczywiście Smacz Pro Ananasa i oczywiście przynęty firmy M C Carp. Tradycyjnie w moim arsenale od pewnego czasu się pojawiły, są super. Ja byłem właśnie w sklepie gościa tutaj w Przeworsku. Białe, czerwone robaczki są. Zbroimy wędkę na klasyka i będzie jazda, mam nadzieję. Jedna zostanie na metodę, a druga będzie na klasyk. W tym momencie dopiero zarzuciłem klasyka, także klasyczkiem też będę podnęcał miejscówkę. Dwa białe robaczki. Mam też czerwone robaczki na, na liny, bo liny uwielbiają czerwone robaczki.
Moglibyśmy tak z Krystianem tutaj holować, holować. Non stop biorą te karasie. Oczywiście nie wszystkie hole nagrywamy. Mieliśmy Wam też pokazać cały nasz urobek odnośnie karasi, <laughs> ale zdecydowana większość uciekła nam z siatki. Powolutku będziemy się z Wami żegnać. Za chwileczkę się pożegnamy. Krystian, wypuścisz?
Pewnie.
Moi drodzy, żegnamy się z Wami. Krystian, zaproś jeszcze do uczestnictwa w Twojej grupie.
Zapraszam wszystkich do Fishing Team Przeworsk do dołączenia i do polubienia strony.
Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Jeśli filmik Wam się podobał, prosimy o lajka i subskrypcję. I do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku Przygód Pana Ryby. Cześć!